Lewy powalony. Prawy zbity. Kurwa, prawy zbity. Ktoś się strzela inny do nas.
Na dole kurwa jest.
O!
Brawo. Ładny team wipe.
I chuj.
Być już szykuj szelki.
Dziękuję, szykowałem.
A wie, mamy pewne, że było dwóch?
Tylko jednego widziałem, więc. Okej.
Dzięki.
<laughs> Bez kamery. O!
Tak, jest w trakcie pika teraz. Dobra, ładnie, pięknie.
To wszystko.
Widziałem jak.
Karol, jedź za nimi.
Snajpera. Powalony.
No, jedzie trak, jedzie samochód po drodze.
Kolejno.
Pizgamy, pizgamy, pizgamy.
Auto. Nice.
Nice.
O! Ho, ho, ho. Wiesz co, myślę, że snajper.
Da, widzę go, widzę. O!
Teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Teammate has been cleared for redeployment.
To chyba Bambik w takim razie musiał być. Jeden oprócz naszego.
Macie snajpy? Macie snajpy?
O! Po białym. Powalony. Raz.
Nice.
Niemcy, pany, to są Niemcy.
O kurwa, hard mode on. Jeszcze jeden tam powinien być.
W tym domku był wcześniej wywalony, ale. Jeszcze dwóch tam będzie.
Strzały. Prawa część domku.
Bity.
Powalony.
Nice. Very nice.
Musimy tam wbić.
Ej, weźcie trak, jak podjedziemy
Tak, trakiem, no.
Ich jest.
Kurwa nie, to już są na... To już są kosmiczne bullet dropy. A jest!
Wow.
Muszą iść dalej, no. Z płotu już będziemy mogli coś zrobić. O! O! Oni jeszcze nie wiedzą.
Ojej. Ojej. Już wiedzą.
Już wiedzą.
Powalony ten, do którego strzelałeś.
Nice. Hit dostał.
Na loadoucie, na loadoucie, na loadoucie. Bity pancerz soldat.
Gas is moving in. New safe zone.
Za drzewem tutaj.
Powalony.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Strzały.
Ty chory pojebie.
Tutaj nielutowane w tym domku było.
Na niebieskim jeden szedł między.
Move here.
Dobra.
Ale oznaczył.
Tu na lewo jeszcze jest chyba dwóch snajperów.
Dobra, poszedł na lot. Tam, gdzie się podnoszą.
Make
Majki, chcesz? Nówka sztuka, nie śmigana.
Jakiś taki mięsny, koloru skóry piaskowy skin coś.
Ogólnie mamy ich fajnie, bo oni nam nie zrotują nawet jakoś mocno. Dobra, to jest wszystko.
Wybieg. Dwóch ich jest, trzech ich jest. Oni się biją między sobą.
White, jeden.
Powalony jeden. Ta, jest snajper. Tam drzewka, na pomarańczowym.
Gdzie też
Widzieliście? A nie, na zielonym też jest.
Powalony jeszcze raz.
Mark target for airstrike.
To wtedy? Przez krzaki.
Cheater, t'inquiète.
Nice.
Serio odwalony jest.
Trzy teamy.